Cześć, witam was ponownie w dzisiaj takim nietypowym odcinku. Dzisiaj robimy unboxing gry SPINTIRES. Jak widzicie, pudełko prezentuje się znakomicie. Jest bardzo ładnie wykonane. Oczywiście gra jest schowana w tekturowym pudełeczku, czyli w plastikowym pudełeczku, ale właśnie ta okładka jest tekturow-, z tektury, jak widzicie. Wygląda ładnie. Tak się prezentuje pudełko z gry, więc trzeba sobie to powolutku otworzyć. Yy, tak, jak widzicie, jest unboxing. Powinniście się już... O, wdugłem w kamerę, przepraszam was. Yy, powinniście się domyślić, że będzie właśnie seria właśnie z tej gry. Jak widzicie, odpakowałem pudełko. W pudełku jest oczywiście płyta. Płyta wygląda w ten sposób. Yy, potem mamy właśnie nasz klucz aktywacyjny, który zakryłem, żeby nie było. I mamy właśnie taką malutką instrukcję obsługi, wsparcie i takie różne. To może, co mogę powiedzieć o tej grze? Jak widzicie, mamy ciężkie transporty terenowe w najlepszym wydaniu. Jakieś znakomita, nie wiem, musi ostrość złapać, ale coś ostrości nie łapie. Jest znakomita grafika oparta na autorskim silniku. Jakieś unikatowa fizyka jazdy, szereg ciężkich terenów, pojazdów. No i co mogę powiedzieć, oczywiście jest multiplayer. Yy, widzisz, odkryj swoją własną drogę, więc będziemy nagrywać też z kolegą yy, na multiplayerze, więc seria będzie się wydawać dosyć ciekawa, moim zdaniem. Jak widzicie, wsadzamy sobie nasze pudełko do tej tekturowej okładki. Wygląda to bardzo znakomicie, jeszcze z tym klipsem. Jak widzicie, taki fajny klips. Naprawdę znakomicie to wygląda, więc mam nadzieję, że gra też jest y, bardzo ładna, fajnie się w nią gra, tak jak jest oczywiście na pudełku napisane. Y, Jeśli, żeby zaktywować tą grę, to oczywiście musimy mieć Steama. Po prostu, jak widzicie, do aktywacji gry jest połączenie z internetem oraz darmowe konto Steam, więc będę kolejny mieć grę na Steamie, więc ja się z wami żegnam i czekajcie na pierwsze odcinki z gry, więc nara.